Trzecia porażka w sezonie, pierwsza we własnej hali. Czego zabrakło do zwycięstwa?
No cóż, wydaje mi się, że, że ten mecz zupełnie inaczej wyglądał niż ten mecz w Warszawie. Walczyliśmy, walczyliśmy na sto procent w obronie. A czego zabrakło? Wydaje mi się, że w jednej celnej akcji, prawda? Zabrakło nam do tego, że żebyśmy, żeby, żeby ten wynik był zupełnie inny. I tak jeszcze tak na gorąco może no nie trafiliśmy dzisiaj dużo osobistych, prawda? I, i trener mówił, że chyba dziesięć, dziesięć osobistych spróbowaliśmy. No co w naszej hali no nie może się zdarzyć, prawda? Tym bardziej, tym bardziej, że wynik był tak na styku i to decydowały ułamki sekund o zwycięstwie i, i małe punkty, także no, przy takiej, przy takiej wyrównanej grze w obronie i, i no musimy te rzuty wolne wykorzystywać.
Druga porażka z rzędu. Można powiedzieć, że Ekstraklasa pokazuje nam, jaka jest naprawdę, czyli nie same zwycięstwa, nie tylko pokonujemy najlepszych rywali, ale zdarzają się porażki. Czy można powiedzieć, że przechodzimy teraz do rzeczywistości? Kończy się ten piękny zielonogórski sen?
Nie, to znaczy, no nie wiem, bo tutaj ciężko jest powiedzieć, bo nie wiem, dlaczego tak niektórzy uważają, że to kończy się ten zielonogórski sen i tutaj, że wracamy do rzeczywistości, no nie wiem, no, nie wiem, czy ktoś z kibiców, który, który powiedziałby przed, przed, przed sezonem, że będziemy mieli pięć zwycięstw i trzy porażki, to wydaje mi się, że ja bym to brał w ciemno, prawda? I tutaj, nie wiem, no, że jedna porażka, no wiadomo, no to jest, to jest sezon. Nie można wygrywać wszystkich meczy i na pewno, i na pewno przed nami jeszcze nie jeden taki mecz w sezonie, gdzie będziemy właśnie mieli taką końcówkę i wygramy ten mecz albo przegramy i będzie, i będzie to o tym decydowało, bo liga jest bardzo wyrównana i jest, wszystkie zespoły praktycznie grają dobrą koszykówkę, każdy może wygrać z każdym, co pokazało na przykład Polonia Warszawa wygrała teraz w Tarnobrzegu, także zespoły są wszystkie wyrównane i trzeba w każdym meczu walczyć na sto procent, a, a mówię, a liga jest tak wyrównana i jeszcze jest tyle meczy przed nami, że jeszcze pewnie będziemy mieli jeden taki mecz w Zielonej Górze, jak dzisiaj z Turowem.
Jak ocenisz swój dzisiejszy występ w tym spotkaniu?
To znaczy, no, no cóż, no, trudno mi oceniać siebie samego, wolę jak to trener powiedzmy tam po meczu mówi co i jak. Ja staram się, staram się robić swoje, gdy wychodzę na parkiet i jak najlepiej wykorzystywać ten czas, który mam na boisku i, i zawsze, zawsze walczę, walczę na całego i powiem, nie odpuszczam, prawda? I, a czasami wychodzi lepiej, czasami gorzej, no ale, ale jeżeli pracuje się, pracuje się w tej obronie zawsze na sto procent i, i po meczu można sobie powiedzieć, żeby zrobiło się wszystko, żeby, żeby grać jak najlepiej, także no, wydaje mi się, że nie było źle dzisiaj.